Budynki obozowych magazynów żywnościowych kompleksu KL Auschwitz-Birkenau. Pierwszy, Krautsilo, mniejszy budynek obozowej kwaszarni. Drugi, Fünf kartoffellagerhalle, budynek magazynowy żywnościowy. W nazwie ma 5, ale jest 10 takich samych hal. Wybudowany w 1943 roku przymusową siłą pracy więźniów. I teraz, pokazując skalę tych budynków, jeden więzień otrzymywał na obiad małego ziemniaka. Niejednokrotnie był to jedyny posiłek w ciągu dnia. Ja go tutaj odłożę, co może zobrazuje skalę 10 takich samych hal. W 1943 roku powstaje budynek o tak dużej kubaturze magazynów żywnościowych. Pokazuje on skalę zagłady, na jaką to wszystko zostało zaplanowane. W zasadzie nie wiemy, jak bardzo kompleks KL Auschwitz-Birkenau miał się rozwinąć, do jakich rozmiarów. I bardzo dobrze, że tego nie wiemy. Ale o wyjątkowości tego budynku i tego miejsca świadczy jeszcze jedna rzecz. Miejsce zwane Judenrampe. To tutaj od wiosny 1942 roku aż do maja 1944 roku zostaje przywiezionych prawie 500 000 ludzi z całej ówczesnej okupowanej Europy w transportach deportacyjnych do kompleksu obozowego KL Auschwitz. Budynki obozowych magazynów żywnościowych i pracujący przy nich więźniowie to pierwszy kontakt tych ludzi z kompleksem obozowym Auschwitz. W miejscu zwanym Judenrampe Niemcy zaczynają budowę wielkiego kompleksu magazynów żywnościowych.
Wytyczne żywieniowe zakładały w teorii 3 posiłki w ciągu dnia. Śniadanie: pół litra niesłodzonej namiastki kawy zbożowej lub wywaru z ziół. Obiad: 1 litr zupy, czyli wody ze skrawkami ziemniaków lub brukwi oraz niewielkiej ilości kaszy jaglanej lub mąki żytniej. Kolacja: 300 gramów czarnego chleba, 25 gramów kiełbasy albo margaryny lub łyżkę stołową marmolady czy sera.
Jest to budynek nazwany Fünf kartoffellagerhalle, chociaż pomimo, że ma w nazwie 5, to jest 10 hal i mniejszego budynku kwaszarni. Budynek jest przeznaczony na przechowywanie brukwi, przechowywanie marchwi, ziemniaków, na składowanie właśnie warzyw, a budynek kwaszarni mniejszy jest przeznaczony na kiszonki.
Posiłki miały znikomą wartość odżywczą, a słabej jakości produkty były zgniłe lub spleśniałe. Więzień zapadał na chorobę głodową zazwyczaj po upływie około 3 miesięcy, co znalazło swoje odbicie w potwierdzeniu esesmanów. Przyzwoity więzień nie powinien żyć dłużej niż 3 miesiące. Jeśli żyje dłużej, to jest złodziejem. Tutaj Żyd żyje 2 tygodnie, klecha żyje 3 tygodnie, a normalny więzień żyje 3 miesiące.
Obydwa budynki są w bezpośredniej strefie obozowej Birkenau, to jest kilkaset metrów od drutów obozu. W miejscu bardzo ważnym. W tym miejscu zostało przywiezionych prawie 500 000 ludzi z całej ówczesnej Europy, transportów deportacyjnych do obozu KL Auschwitz-Birkenau. SS-mani właśnie tutaj, w tym miejscu, przy tych budynkach dokonują selekcji na tych, co są przydatni w jakiśkolwiek sposób dla potrzeb obozowych władz SS i dla tych, co mają być przeznaczeni od razu na zagładę. Tych na zagładę na przykład z transportów żydowskich jest większość, bo to 70-75% od razu zostaje skazana na śmierć w komorach gazowych. To, co znamy z mediów, znamy ze zdjęć, czyli zdjęcia z ładunku na rampie w Birkenau, powstało dużo, dużo później. To już była sama końcówka obozu. Pamiętajmy o tym, że jego geneza, początek był dużo wcześniejszy i to właśnie ta rampa i to miejsce jest związane z początkiem funkcjonowania obozu KL Birkenau.
Budynek obozowych magazynów żywnościowych Fünf kartoffellagerhalle jest to bardzo duży budynek o łącznej powierzchni ponad 8000 m2. I teraz uświadomę sobie jedno, że więzień otrzymywał małego ziemniaczka albo pół dużego na obiad. Skala, na jaką zostało to wszystko zaplanowane, olbrzymi teren, który zajmuje ten budynek, pokazuje, jak bardzo obóz miał się rozrastać. To nie był budynek zaplanowany na bieżące potrzeby obozu, to był budynek zaplanowany do rozbudowy obozu, do zagłady nie tylko narodu żydowskiego, ale również całego narodu polskiego czy innych Słowian. I to tutaj właśnie sobie uświadomicie, tutaj właśnie zobaczycie, jak wielkie to było przedsięwzięcie, jak bardzo dokładnie zaplanowane. Zachowały się resztki dokumentacji, zachowały się oryginalne zdjęcia z budowy, co jest bardzo ważne, z budowy przez więźniów, bo oczywiście budynek powstał przymusową pracą więźniów.
Niestety tak ważne miejsce w historii obozu, praktycznie podstawowe, bo tu się rozpoczyna cały obozowy eksodus wszystkich więźniów przewożonych w transportach deportacyjnych. Właśnie tu, w tym miejscu, przy tym budynku. Tak ważne budynki, które pokazują dopiero skalę, na jaką ta zagłada została zaplanowana, no, są w stanie ruiny. Nie wiemy, dlaczego zostały pominięte w całym tym kompleksie muzealnym. My jako fundacja opiekujemy się nimi od 1,5 roku. Staramy się przywrócić te budynki na powrót do ich pierwotnego kształtu, stworzyć tu coś na zasadzie muzeum Judenrampe, bo właśnie tutaj te budynki się znajdują, właśnie na Judenrampe, właśnie w miejscu tych transportów deportacyjnych i pokażmy to, jak to wszystko wyglądało, pokażmy, jak wyglądało samo żywienie w obozie, jaki to był olbrzymi kompleks i jakie to było wielkie przedsięwzięcie.